Siemano, z tej strony Kuba. Dzisiaj wyruszamy w podróż, bo jademy po przyczepkę. Nie wiem, co tata za przyczepkę kupił, ale jakąś tam kupił. Zaraz pojadymy.
I sprawdzimy.
No, sprawdzimy, co to za przyczepka. No, już siadam do... Halo, widać mnie? Oj, chyba mnie nie widać. Musimy... <clears throat>
Uważaj!
Weź to.
Żeśmy siedem na cygarety.
No, widać mnie, prawda?
Trzymaj no to.
O, wyruszamy w podróż. Mhm. Jestem tak przyciemniony, bo tak jasno jest, że to ja nie wiem. Jezus, ja muszę się tą jedną ręką posługiwać. Tata, pomożesz? Trzymia widzów. A i piszcie, jaki ma być kolejny odcinek. Także Karol, jest już mój nowy pierwszy odcinek. A teledysk, jak wiecie, będzie za dwa lata. Oliver, możemy zasubskrybować i dać łapkę w górę. Karol, tak samo. Dzisiaj po tym odcinku chcę mieć trzy tysiące łapek w górę. Bo co się teraz będzie stało, to będzie długi i długi i długi odcinek. Naprawdę będzie tak długi. trzydzieści minut będzie trwał.
Jak nie dłużej.
Tak nie dłużej. Tam hulajnoga, co ją popsułem.
Coś mamy źle zamknięte. A nie, no jest dobre.
Nie. Teraz wam pokażę droga. Tata, a ile my tam będziemy jechać?
No, dobre pół godziny.
Pół godziny tam będziemy jechać. Say what? Nie. Hmm. Co by tu z wami porobić? Hmm.
Siemka. Jadę do Kiniżyna, to tamta Francka to podrzuca.
Nie, tam tata mówi. Więc co my będziemy robić? Pół godziny odcinek.
Jadę do Kiniżyna, to tamta Francka to podrzuca.
Pół godziny. Długo. No ale nie aż tak długo, nie? Więc... No nie za niedługo, nie? To też nie przesadzajmy, pół godziny, dwadzieścia dziewięć minut, coś takiego. Ale ja już jeździłem nawet sześć godzin. Albo pięć, albo dziesięć. Bo do Niemiec jechałem, e, do tego jechałem do Lublina. Tak, Karol Cyran, jesteś już na YouTubie. Oglądaj mnie i subskrybuj mi kanał. Są obiecywałeś w szkole. Są obiecywałeś. Są obiecywał. Tata, są obiecywał.
No, a to nie musisz cały czas nagrywać, nie?
Muszę.
Możesz sobie zrobić pierwszy kawałeczek, później znowu kawałeczek.
Dobra, widzimy się za jakieś pół godziny. Na razie.